Wielkanoc 2022 roku to świętowanie śmierci i zmartwychwstania Chrystusa w wyjątkowych warunkach. Od kilku lat najpierw pandemia, teraz wojna na Ukrainie i nie wiadomo co dalej. Zmienia się świat, w którym mieszkaliśmy dotąd. Jak na to powinni zareagować ludzie wiary, ci, którzy pokładają swoją nadzieję w Chrystusie? Czy możemy znaleźć przykłady ludzi w historii Kościoła, którzy byliby dla nas światłem i wskazówką, jak postąpić? Chcę dzisiaj wspomnieć Jana Chryzostoma, który w roku 388, czyli przeszło 1600 lat temu, wygłosił katechezę chrzcielną do ludzi, którzy właśnie przyjęli chrzest, dorosłych, którzy przyjęli chrzest. Był to czas, kiedy Kościół był rozszarpywany przez Arian. W związku z tym Jan Chryzostom kilkakrotnie był skazywany na banicję. Musiał uciekać, zostawiać swoich umiłowanych parafian i przenosić się gdzieś daleko. Później wracał i znowu był wyganiany. I Jan Chryzostom przemawia do tych mężczyzn i kobiet, którzy przyjęli chrzest, i mówi do nich między innymi w katechezie czwartej, właśnie wtedy 9 kwietnia 388 roku. Niech będzie Bóg uwielbiony, bo oto i z ziemi zabłysły gwiazdy jaśniejsze od niebieskich. Gwiazdy na ziemi przez tego, który z nieba objawił się na ziemi. Nie tylko na ziemi, lecz nadto we dnie zajaśniały o dziwo gwiazdy dzienne, są jaśniejsze od nocnych. Tamte bowiem ze wschodem słońca gasną, te ze zjawieniem się słońca sprawiedliwości jaśniejsze się stają. Mówi o gwiazdach jako o nowo ochrzczonych. Ludzie w tamtym czasie, przyjmując chrzest, widzieli, jak wielka przemiana dokonywała się w nich. Potrafili z łatwością wybaczać, potrafili znosić różnego rodzaju trudności. Odpłacali rzeczywiście miłością na nienawiść, na złość. To wielkie świadectwo obecności Chrystusa w nowo ochrzczonych jaśniało wtedy w Kościele wielkim blaskiem. I Jan Chryzostom docenia tych chrześcijan i głosi chwałę Chrystusa, który tak potrafi zmienić życie.
Słuchając tego, mógłby ktoś pomyśleć, że obecnie przyjmujemy chrzest w dzieciństwie i nie ma takich owoców. Ale nawet sam Jan Chryzostom mówi, że z wiekiem zdarzało mu się być niewiernym do końca i że przez niedbalstwo utracił owo doskonałe i pierwotne braterstwo, które wtedy otrzymał na swoim chrzcie. I dalej mówi do tych ochrzczonych, żeby się przygotowali na walkę. Mówi, walka, którą musicie podjąć teraz jako chrześcijanie, to nie jest taka walka jak w gimnazjonie, że między dwoma walczącymi stoi sędzia, który jest obojętny i powinien skierować swoje zwycięstwo ku temu, który rzeczywiście jest lepszy. Mówi, wy walczycie wobec sędziego Jezusa Chrystusa, który jest po waszej stronie. On, który już pokonał szatana, teraz będzie sądził was, których wspiera swoją łaską. A więc zwycięstwo jest już nam dane. Należy je tylko podjąć. Mówi Jan Chryzostom, że zostaliśmy wyposażeni zupełnie nietuzinkowo to, co jest nam potrzebne, ażeby zwyciężyć szatana. I mówi tutaj o Eucharystii. Odwołuje się do obrazu wyjścia Izraelitów z Egiptu do 10. plagi. I mówi tam, gdy Izraelici osmarowali odrzwia domów krwią baranka, aby ich nie zabił anioł, który dokonywał pomsty, tak teraz chrześcijanie, spożywając komunię świętą, mają na ustach krew Chrystusa. I na sam widok Komunii Świętej, którą mamy w sercu, gdy idziemy, szatan pierzcha przed nami. Bardzo ważne słowa, które mobilizują nas do tego, aby rzeczywiście nieustannie przyjmować Komunię Świętą, a po jej przyjęciu mocno pielęgnować obecność Chrystusa w naszym sercu, nie zapominać o Nim, ale być z Nim zjednoczonym. Mówi Jan Chryzostom dalej. Są dwa sakramenty, które prowadzą nas do pełnego zwycięstwa i otwierają przed nami perspektywę wieczności. Zostały one wyrażone w obrazie, kiedy Chrystus, wisząc na krzyżu i kiedy mu włócznią żołnierz przebił bok, wypłynęła woda i krew.
I mówi Jan Chryzostom, woda jest sakramentem chrztu, który przyjęliście, a krew jest sakramentem Eucharystii, którą się na co dzień karmicie i która was umacnia do zwycięstwa. Niech te słowa świętego Jana Chryzostoma, wielkiego teologa starożytności, pozostaną w naszym sercu i niech będą jako życzenia w tę dzisiejszą Wielkanoc, aby nas umacniać i przekonać, jak wielka jest godność bycia chrześcijaninem i jak wielka jest godność dziecka Bożego, który może karmić się i przyjmować do swojego serca Chrystusa w Komunii Świętej. Cokolwiek by się nie działo, Chrystus prowadzi nas ku wieczności. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.